Witam wszystkich, Sport Prediction. Przed nami typy weekendowe, tak naprawdę całotygodniowe, od 5 do 10 stycznia, czyli od środy do poniedziałku. Gramy o 2620 w głównym kuponie weekendowym. Zapraszam wszystkich na filmik. A partnerami kanału są oczywiście STS Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Możecie się z nich rejestrować, wszystkie promocje, bonusy bukmachera oczywiście pozostają dla Was dostępne. Jak wyglądał ostatni film weekendowy? La Liga na plusie 275. Tutaj trafiony Atletico Madryt, dwa remisy Elche z Grenadą, Alaves z Sociedadem, wygrana Barcelony, wygrana Villarrealu i Sewilli. Druga liga hiszpańska na minusie, trafiona jedna pozycja Real Oviedo, kupony do śmieci, ale angielska liga zaliczyła nam dość spory profit ogólny. Jeśli chodzi o Premier League, 30 do przodu, trafiony remis Chelsea z Brighton za 4,55, trafiony również City, Tottenham i wygrana Brentford. Dwa mecze odwołane, a Championship na minusie 160, Blackburn, Middlesbrough, Queen's Park Rangers i Blackpool. To zostało trafione, oczywiście dwa mecze zostały odwołane. Z dwóch kuponów jeden trafiony z zyskiem pokrywającym. Kupon Royal również został trafiony. Chciałem Wam wspomnieć o naszych grupach VIP-owskich. Mamy je z futbolu amerykańskiego, jak i z piłki nożnej. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam do kontaktu mailowego na sportpredictions.pl@gmail.com. I zacznijmy od Ligi Francuskiej. Meczem Bordeaux-Marsylia na dwójce 1,95. Lille Lorient remis 4-0. Lens z Rennes dwójeczka 2,50. Dwa remisy Brest z Niceą za 3,35 i Clermont z Reims za 3,25. Metz u siebie przegrywa ze Strasburgiem za 2-0. Montpellier remisuje z Troyes za 3,70. Nantes remisuje z Monaco za 3,30, a Lyon remisuje z PSG za 4,15. Druga liga francuska to remis Le Havre Sochaux 3,05. Amiens przegrywa u siebie z Ajaccio 2,35. Bastia pokonuje Quevilly Rouen za 2,10. Trzy remisiki KN Noir, Dijon Nîmes i Dunkierka z Paris FC. Dalej mamy wygraną na wyjeździe Auxerre z Grenoble za 2,60, remis Pau FC z Rodez za 3,10, Valenciennes z Guingamp dwójeczka 2,70 i Toulouse u siebie pokonuje Nancy za 1,50. Trzy kupony z Ligi Francuskiej to wygrana Marsylii, Strasburg z podpórką i Rennes z podpórką za stówkę 315. Drugi kupon to obie strzelą w meczu Bordeaux-Marsylia, Rennes, Lens i Nantes Monaco za stówkę 516 i kupon overowy over 2,5 Lyonu z PSG i po 1,5 Lille z Lorient i Bordeaux z Marsylią za stówkę 235, a kupon Royal z Francji to Olympique Marsylia z podpóreczką, Brest Nicea over 1,5 i over 1,5 w meczu Montpellier Troyes do wyjęcia z Royala 520. Liga Hiszpańska, La Liga to Levante z Majorką na jedynce 2,20, remis Sociedadu z Celtą Vigo za 3,55, Granada u siebie przegrywa z Barceloną 1,75 i mamy 5 remisów po kolei: Real Madryt z Walencją, dość bombkowo, bo za 5-0, Vallecano z Betisem, Sevilla z Getafe, Alaves z Bilbao i Osasuna z Cadizem. Dalej mamy wygraną Villarrealu z Atletico 2,80 i Espanyol u siebie przegrywa z Elche za 4,20. Kupony z Hiszpanii to wygrana Levante, overki w meczach Granady z Barceloną i Realu Madryt z Walencją za stówkę 594. Kolejny kupon, kolejne overy, 2,5 bramki Vallecano z Betisem i 1,5 Sevilla Getafe i Osasuna Cadiz za stówkę 401 i kupon obie strzelą Sociedad Celta, Real Madryt Valencia i Villarreal Atletico Madryt za stówkę 720 i kupon Royal z Hiszpanii to Levante z podpórką, Barcelona z podpórką i Sociedad Celta over 1,5 do wyjęcia 562 z Royala. Włochy tym razem dwie kolejki pod rząd w jednym weekendzie. Mamy remis Bolonii z Interem za 4,30, remis Sampdorii z Cagliari za 3,80 i remis Lazio z Empoli za 4,40. Spezia u siebie przegrywa z Veroną za 2,10, a Atalanta remisuje z Torino za 4,25. Sassuolo ogrywa Genoę 1,65, a Milan remisuje z Romą 3,70. Salernitana u siebie przegrywa z Wenezją za 2,20. Fiorentina Udinese remis 3,70. Juventus pokonuje Napoli za 2,0, a Empoli Sassuolo za 2,50. Venezia AC Milan remis 4,0. Cagliari przegrywa z Bolonią u siebie za 2,30. Kolejne dwa remisy to Torino Fiorentina i dość bombkowo Napoli Sampdoria za 4,60. Na wyjazdach swoje mecze wygrywają Atalanta z Udinese i Juventus z AS Romą. Kolejne dwa remisy to Genoa Spezia za 3,30 i Inter Lazio za 4,50. Na zakończenie kolejki Verona ogrywa Salernitanę za 1,5. Trzy kupony z Włoch to Juventus z podpórką, Venezia z podpórką i wygrana Sassuolo z Genoą za stówkę 272. Kupon na obie strzelą to Atalanta Torino, Sampdoria Cagliari i Milan Roma za stówkę 510 i kupon overowy, overek 1,5 w meczu Juventus Napoli, 2,5 bramki Milan Roma i Sassuolo Genoa za stówkę 377.
I kupon Royal z Włoch to Sassuolo Genoa na overze 1,5, Empoli Sassuolo over 2,5 i Venezia Milan over 1,5. Do wyjęcia 565 z Royala z Włoch. Niemcy, Bundesliga. Wygrana Bayernu Monachium z Borussią Mönchengladbach za 1,30, remis Leverkusen z Unionem 3,70, Fry u siebie przegrywa ze Stuttgartem za 2,05, Lipsk remisuje z Mainz 4,15, Freiburg ogrywa Arminię 1,65, a Hoffenheim Augsburg za 1,60. Dortmund na wyjeździe pokonuje Frankfurt za 2,0, a Hertha przegrywa u siebie z Köln za 2,60. Na zakończenie Bochum przegrywa z Wolfsburgiem za 2,20. Trzy kupony z Niemiec. To overki w meczach Bayernu z Mönchengladbach, Lipska z Mainz i Herthy z Köln za stówkę równe 400. Dalej mamy wygraną Freiburga, Stuttgartu i Hoffenheim za stówkę 531 i kupon obie strzelą Leverkusen Union, Frankfurt Dortmund i Hertha Köln za stówkę 415. Kupon Royal z Niemiec to wygrana Bayernu Monachium, Wolfsburg z podpórką i overek meczu Frankfurtu z Dortmundem. Mamy do wyjęcia 672. No i kupon weekendu, na którym mamy Stuttgart z podpórką za 1,3, Atalanta Torino, overek 1,5 bramki 1,22 i Sassuolo Genoa over 2,5 bramki 1,65, 2,620 z weekendowego kuponu w tym tygodniu. No i Liga Typera, mamy 5 meczyków: Milan z Romą, Juventus z Napoli, Lyon z PSG, Real Madryt z Walencją i Bayern z Borussią Mönchengladbach. Każda odpowiedź warta 5 punkcików. Dokładne wyniki typujemy w komentarzach pod tym filmem. Nie edytujemy komentarzy i typujemy do momentu rozpoczęcia się tego meczu, oczywiście wpisując nazwy drużyn. Ranking Ligi Typera, jak pokazywałem w serii dziennej, top 3 to Paweł Luszczak, Poker i Przemek. A tak wyglądają statystyki serii filmowych, zaktualizowane już ponad 40 tysięcy zysku od początku tego sezonu z naszym kanałem. Ja zapraszam Was na inne filmiki. Dziękuję za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. Do usłyszonka w kolejnych produkcjach.